Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Jest to drugi odcinek na serii, w której oczywiście gramy Farming Simulator dwadzieścia dwa. E, ta seria jest na mapie francuskiej. No i zaczynamy drugi odcineczek, odcinek, którego tak naprawdę nie planowałem, ale z racji tego, że tutaj się zaczęły problemy, to chciałbym Wam pokazać, jak próbuję przynajmniej rozwiązać te problemy, a przynajmniej próbuję. W poprzednim odcinku s-, powiedziałem, że mam trzy fajne ciągniki na start, e, i nie chciałbym ich sprzedawać, z racji tego, że one są dobre, w tym sensie, że mają odpowiednią ilość moc, mocy i tak dalej. I sobie pomyślałem, że będę robił kontrakty, e, tak więc nie będę sprzedawał, na przykład jeden ciągnik będzie cały czas robił jakiś kontrakt, bo tych pól swoich nie mam, tak więc, y, ilość kontraktów jest dosyć duża. E, I tak zacząłem robić. Po pierwsze za-, wybrałem sobie pierwszy kontrakt, którego nie zrealizowałem. Później wam powiem dlaczego. E, a to w sumie nawet dobrze, bo też sobie przetestowałem, jak to działa, jeżeli nie zrealizujemy kontrakt. No i następny kontrakt, y, zac-, rozpocząłem, ponieważ mam kombajn. Y, swoje żniwa tutaj na swoich polach, y, zrobiłem, tak więc wykorzystuję fakt, że mam kombajn i chciałbym zobaczyć, jaka jest opłacalność tego, takiej usługi, takiego kontraktu, gdzie jest młócenie. Podejrzewam, że będzie nieduża to opłacalność. To jest problem, ale nie aż taki duży, jak odwieźć to zboże, mimo tego, że mamy tutaj, e, jak dobrze wiecie, Farming Simulator dwadzieścia dwa dysponujemy dwoma rodzajem pracownika. Jeden taki zwykły, drugi no, mm, jest taki bardziej zaawansowany, powiedzmy, tak? No i ten teo-, teoretycznie zaawansowany pracownik, wydaje mi się, że powinien mieć, nie mieć żadnych problemów, żeby odwieźć te zboże stąd do, y, punktu, który zaznaczony jest tam. Otóż misja, y, sprowadza się do tego, że muszę z tego pola, y, o, tutaj mucimy, i tutaj jest mój kombajn, przewieźć to zboże do tego silosu. Teoretycznie ten pracownik powinien nie mieć żadnych problemów, ponieważ tutaj wiedzie ta droga asfaltowa aż dotąd, czyli w sensie tego typu, że wiemy, jaką ma mechanikę pracownik zaawansowany i że on jak gdyby preferuje drogi asfaltowe, no to tutaj jest asfalt wszędzie. Postawiłem nawet ten ciągnik przy asfalcie, mogę go nawet postawić na asfalcie, żeby, żeby miał łatwiej znaleźć drogę i spróbujemy, wykorzystując pracownika, e, zawieźć te zboże. Nie udawało mi się jak na razie, to od razu powiem wam, ale może teraz się na odcinku uda. E, dobra, pyk, czyli mamy zaznaczonego i stwórz pracę. Oczywiście w takim przypadku wybralibyśmy opcję za, nie, niekoniecznie załaduj i dostarcz, bo nie wywozimy tego z jakiegoś silosu, tylko z pola bezpośrednio, czyli dostarcz. Już tutaj jest zaznaczony ten elewator zbożowy, bo już wcześniej sobie go zauwa-, y, zaznaczyłem tutaj. Y, do, właśnie do tego punktu musimy odwozić. No i tutaj startujemy z jakiejś tam pozycji. No mogę tą pozycję nawet zmienić. No i ustawić ją, mm, no nie wiem, Bo to jest pozycja załadunkowa, no to powiedzmy tutaj, jeszcze ją tak o, wyprostujemy. Czyli teoretycznie jest wszystko bez zapętlenia, chociaż może to zapętlenie było coś, coś dało. No i generalnie chodzi o to, żeby stworzyć tą pracę. Zacznij pracę, no i od razu wyskakuje monit, że niestety on nie jest w stanie wykonać tej pracy. Dziwi mnie fakt, dlaczego on nie jest w stanie wykonać tej pracy. No, ja już mam takie podejrzenia, dlaczego on nie jest w stanie wykonać tej pracy, bo on wykona tą pracę, tylko że muszę to inaczej zrobić. Po prostu Giants y, zro-, y, źle opisał niektóre punkty. To, o czym mówiłem, że kiedyś w swoim materiale, że przy tym na-, należy bardzo uważać. Y, jeżeli sobie zrezygnujecie z tej opcji dostarcz, która po prostu ma za zadanie dostarczyć do jakiegoś punktu, który jak tutaj widzicie miga, można to zapętlić. Możemy spróbować to jeszcze zapętlić, może teraz się jakoś to uda. Nie, wyskoczył już ten monit, nie, nie działa tutaj. Tak więc w ogóle zrezygnujemy z tej opcji i najzwyklejszą opcję przejedź. Przejedź z jakiegoś punktu do jakiegoś, czyli docelowa, docelowy punkt zaznaczymy sobie po prostu tutaj to miejsce i spróbujemy to zrobić tak, że tutaj jak miga, dobra, zaznaczymy sobie to i jeszcze kierunek jest istotny. No i spróbujmy zacząć tą pracę. Też nie, nie pokazuje. Właśnie, ponieważ te punkty Giants po prostu źle opisał. W związku z tym, że Giants źle to opisał, to ten pracownik nie jest w stanie to zrobić. Bo gdybym po-, ten punkt postawił troszeczkę w innym miejscu, to on już, y, wykona tą pracę. On pojedzie tam. Na przykład tutaj postawię to i zacznij pracę. On zaczyna działać. Zaczyna działać i jedziemy sobie. Bo widzicie, sam mechanizm trzymania się głównych dróg jest spoko. To jest wszystko ogarnięte, tylko te newralgiczne punkty, które są predefiniowane w mapie, one są po prostu źle oznaczone. I to nie jest jeden punkt, jest kilka punktów, które już tu znalazłem, grając sobie na, na przykład na Elm Creek, które są bezsensownie ustawione. Ustawione są w taki sposób, nie um-, umożli-, nie, sorry, nie umożliwiają, e, nie dają szansy pracownikowi, żeby to zrobić. Tak więc Giants powinien to poprawić. To nie są rzeczy trudne do zrobienia, są wręcz banalne i naprawdę dziwne, że Giants, y, zrobił to tak źle. Najprawdopodobniej osoba, która robiła tego, po prostu nie grała w to. Albo może nie było to dobrze przetestowane, tak więc ta próba znalezienia dodatkowych zarobków, e, wykorzystując, e, y, poprzez kontrakty, no raz, że y, kontrakty tego typu jak y, młócenie, gdzie musisz mieć dużo sprzętu, dużo to czasu zajmuje, nie są poprawione w stosunku do tego, co było w Farming Simulator dziewiętnaście. Generalnie tutaj dużo nie zarabiamy, a trzeba jednak się narobić. E, tak więc, jeżeli jeszcze nie wiadomo, czy wykonasz ten kontrakt, bo nigdy nie wiadomo, czy czasami z jakichś przyczyn nie, nie, nie dostarczyłeś całego tego zboża, czy też rzepaków, jak teraz tutaj robię, e, i po prostu nie zaliczy ci ten kontrakt. E, to, to raz, dużo czasu z-, y, zajmuje. Jak widzicie, ciężko to zautomatyzować, e, a na sam koniec zarabiasz nie aż tak dużo. I to jest, y, po pierwsze, nie jest to poprawione w stosunku do Farming Simulator dziewiętnaście, bo podejrzewam pracę tego typu jak nawożenie. O, tutaj jest fajne pokazać, jak tutaj ciągnik ciężko ma, żeby podjechać pod tą górkę. osiem tysięcy litrów rzepaku wiozę, tak więc no jest troszeczkę. To jest akurat świetne, ale, y, wracam do tego głównego wątku. No, na tych, y, pracach, które wymagają raz, że dużo sprzętu, drogiego sprzętu, dużo czasu, nie zarabiamy aż tak dużo. E, natomiast jakieś misje nawożeniowe, wiecie, że macie sz-, dużą szerokość, e, e, rozsiewacza, wiadomo, trzeba kupować tam nawóz, ale mimo tego czasowo to jest naprawdę w porównaniu z młóceniem jakiegoś pola, e, to jest o wiele, wiele krócej, no i zarobimy jakieś tam pieniądze. Może e, to jest kwestia tego, że powinno być to bardziej skalkulowa-, skalkulowane pod względem czasowym, że dużo czasu spędziłeś, dużo, e, no to powinieneś jakoś tam zarobić, tak? E, w tym przypadku podejrzewam, że zarobek gdzie będzie minimalny. Już w tym momencie straciłem, bo widzicie, praco-, używanie pracownika kosztuje. Już w tym momencie na samego pracownika wydałem dwa tysiące trzysta. Jesteśmy w połowie kontraktu. Przy czym, e, ja już tutaj dwa razy przyjechałem manualnie, ręcznie dojechałem sobie. No i teraz on zatrzymuje się. On się tutaj zatrzyma. Problemem jest tego typu, że punkt na tą, e, e, na ten, na tą, na, na tą lokalizację, on tutaj jest przypisany gdzieś. Czyli ciągnik jak gdyby wie, że jeżeli ma dojechać do tego punktu, to już później stąd nie ma jak odjechać. Dlaczego tak mi się wydaje? Ponieważ wystarczy się zespawnować na ten punkt. Jak sobie wejdziecie i klikniecie na to, mm, ale tutaj w tym, tutaj też nie można, tylko o tutaj i odwiedź. Widzicie, gdzie was wyrzuca? Wyrzuca was w to miejsce. I z wa-, i z racji tego do tego miejsca są przypisane koordynaty. I ciągnik, gdyby tutaj pracownik się zatrzymał, to jak gdyby sam, sam mechanizm pracownika tego zaawansowanego, zaawansowanego mówi mu: słuchaj, tu jest niebezpieczne miejsce, dlatego od razu uprzedza, nie pojadę tam, bo być może nie mam szansy, żeby wykonać tą pracę. Dlatego sądzę, że najprawdopodobniej przyczyną tego, że ten pracownik, który być może dobrze działa, on źle działa, ponieważ Giants źle przypisał te punkty. Gdyby przypisał ten punkt, e, powiedzmy, chociażby nawet tutaj, na wjeździe, to może ten pracownik by to zrobił, znaczy on teoretycznie powinien przypisać tutaj, na triggerze, tak? Czyli w tym miejscu powinien być ten punkt przypisany. Nie ma niestety w tym trybie również takiej opcji, która by mi pozwalała ręcznie wpisać tą, te współrzędne. Gdyby była taka opcja, to bym wpisał ręcznie te współrzędne i by było to fajnie. Ewentualnie nawet mógłbym to spróbować zaznaczyć, ale w trybie, gdzie się odwozi coś z pola i to można zapętlić, nie ma takiej w ogóle opcji. Tak więc no nie można pozwolić i nie można pomóc temu pracownikowi. Dlatego mm, wszyscy tak się cieszyli, że będzie ten pracownik dobry. On będzie dobry pod warunkiem, że po prostu Giant zrobi to porządnie, a nie w taki sposób nieprzetestowany, po prostu wrzuci to do gry i później ludzie nie znający jak gdyby troszeczkę tematu i nie wgłębiający się mają wrażenie, że po prostu to jest to bubel. Sam, sam mechanizm pracy tego pracownika mi bardzo odpowiada, natomiast w niektórych takich aspektach, takich jak widzicie bardzo prostych, no to nie jest po prostu on w stanie zrobić. Dlatego wiecie, tutaj jak jest na minimapce, są na dole takie współrzędne. I, i teraz powiedzmy widzicie, jakie są tutaj współrzędne. tysiąc siedemset dwadzieścia trzy na czterysta siedemdziesiąt osiem. I w momencie, gdybym jeszcze raz próbował zrobić tutaj, zaraz wam wytłumaczę, o co mi chodzi. Wciskam sobie H i gdybym mógł wybrać tą opcję, o, dostarcz, ale nie z predefiniowanymi tutaj rzeczami, bo te przynajmniej w przypadku tego punktu, o, one zostały chyba źle tutaj, te punkty został opisany. Tyle tylko, że mógłbym te, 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 ten punkt, który, o którym przed chwilą wam powiedziałem, który przeczytałem, żebym tutaj mógł ręcznie wpisać, to może by to coś pomogło. No, w takim przypadku, jakim jest teraz, no to za bardzo to nie pomaga. Więc no ten dostarcz no, może być trudny. Yy, dobrze, tak więc sobie zrobimy to trochę inaczej. Wrócimy sobie, wrócimy sobie na pole i pokażemy wam, jak on, tutaj już maszyna już czeka, bo już, yy, już, <laughs> już jest załadowana, tak więc sobie wybiorę punkt powrotny.
żeby ten y, sprzęcik sobie dojechał. Aha, i jeszcze trzeba kierunek pokazać. Ok, tu. Zacznij pracę. I jak widzicie, nie ma, o, nie ma problemu, żeby on stąd wyjechał. On przejedzie to. Spokojnie sobie zobaczcie. On tutaj zaczyna szukać tej drogi i jak gdyby mechanizm poszukiwania tej drogi, on czasami tak wygląda to dziwnie, ale jak w momencie, kiedy złapie krawężnik, czyli wie, że jest na asfalcie, trzyma się y, osi jezdni, y, wyko- wykorzystuje szerokość pasa idealnie i sobie jedzie. No tutaj czasami coś nie wyskoczy, ale generalnie e, no to wszystko tutaj działa, tak więc y, to jest dobrze zrobione, tylko że w takich szczególikach po prostu Giant zawalił y, i on po prostu już tutaj nie będzie za bardzo działał. Tak więc taki sposób, taka metoda, którą sobie wymyśliłem, jakby tutaj spowodować, że zarobimy więcej, wykorzystując mój sprzęt. Dalej będę robił kontrakty, ale będę musiał unikać już niektórych bardziej zaawansowanych kontraktów, takich jak chociażby młócenie i włożenie do jakichś dziwnych, e, źle opisanych punktów, bo to się wiąże z tym, że ja to będę musiał cały czas nadzorować. Na tej mapie można w inny sposób zarobić całkiem duże pieniądze. Zresztą za chwilę dojedziemy do takiego punktu, w którym znajdziemy przedmiot kolekcjonerski, tak zwaną znajdźkę. Giant wrócił w sumie do fajnej, fajnej takiej rzeczy, którą znamy ze wcześniejszych farmingów. Dobra, tutaj zatrzymam sobie. O właśnie! Zobaczcie, co on wykonał tutaj. Manewr jakiś ciekawy. Zobaczcie, no już zaczyna tutaj dziwne rzeczy. No i ten pracownik trochę się znarobił, ale go zatrzymamy tu. Dobra, zatrzymamy go, ponieważ chcę znaleźć tą znajdźkę i wiem dobrze, gdzie ona się znajduje i za chwilę zarobimy naprawdę bardzo duże pieniądze. Tutaj się znajduje taki gaj oliwny i w tym gaju oliwnym znajdziemy kadricz. Znajdziemy kadricz, mam nadzieję, że on tu jest, że ja poradnika nie napisywa-, nie, nie robiłem właśnie na tej mapie. O kurczę, nie ma. O, jest tutaj ten kadricz. Na mapie Haut-Beyleron mamy dwadzieścia znajdziek, powiedzmy mm, takich e, przedmiotów kolekcjonerskich, które zbieramy i, zaka- i musimy oczywiście znaleźć na tej mapie. Jest ich dwadzieścia, tak jak wspomniałem. Jeżeli znajdziecie, to są kadridże do gier. I zobaczcie, co, co się stanie. Podchodzicie do takiego kadridża, wciskacie, zaznaczacie i wciskacie R. W tym momencie zarobiliście pięćdziesiąt tysięcy, możecie sobie przeczytać tutaj informację.
Przedmiot pozyskiwalny. Wiele lat temu producent oprogramowania zakopał w tej okolicy wszystkie kasety z grami komputerowymi, których nie zdołał sprzedać. Spróbuj je wszystkie znaleźć. Znajdujesz, e, znajdujesz kasetę z grą Wesoły Rolnik i jeszcze, jeszcze tylko dziewiętnaście sztuk. Czyli na całej mapie jest ich dwadzieścia. Każdy, jeżeli znajdziecie, to dostajecie pięćdziesiąt tysięcy, czyli naprawdę dużo pieniędzy. Jeżeli nie wiecie, jak znaleźć te, te kadridże, to u mnie na kanale jest poradnik do mapy Haut Beyleron i tam są pokazane wszystkie, wszystkie lokalizacje, w których znajdziecie kadridże. Jak dobrze przeliczycie sobie dwadzieścia takich kadridży po pięćdziesiąt tysięcy, no to zarobicie milion. Link do tego materiału o-, oczywiście w prawym górnym rogu. A teraz wracamy. No, całe szczęście mamy trochę tych pieniędzy. Wracamy do pracy. Eee, kończymy tą misję. Zaraz wam wytłumaczę, co się stało z misją, którą, którą planowałem i w poprzednim odcinku zaznaczyłem i której nie wykonałem tak naprawdę. Dobra, stwórzmy jeszcze raz tą pracę. No i tutaj ten punkt nawet sobie można zostawić i rozpocznij. Tak więc widzicie, on z powrotem tutaj rusza. O też, otóż w poprzednim odcinku, nie wiem, czy tu będzie skręcał, nie, bo się będzie drogami trzymał, czyli elegancko. Otóż w poprzednim odcinku rozpocząłem e, pracę, o, zobaczcie, zbiór plonów na polu numer trzydzieści cztery jest nieudany. Jak gdyby chciałem sobie przetestować, ponieważ ta seria jest taka bardziej testowa, co się stanie, kiedy nie wykonam tego, tego, te, tego kontraktu przed jeszcze rozpoczęciem, przed rozpoczęciem młócenia na tym polu. Jak widzicie, żadnej kary tutaj nie zapłaciłem i tak dalej. Eee, tak więc poczekajcie. Widzę, że wybrał złą drogę. Znaczy wybrał drogę, która nie jest najkrótsza. Zobaczcie, zaraz wam jeszcze raz wrócimy do tego. Tak, trzyma się drogi, ulicy, ale wydaje się, że tędy by szybciej chyba dojechał, niż tędy tutaj naokoło. Tak sobie dojeżdża. Czyli niekoniecznie wybiera najbliższe drogi. Może gdybym ten punkt postawił tutaj, to może by było łatwiej, bo on teraz to objeżdża. Ale dobrze. Wracamy do tego, że zaznaczyłem sobie ten kontrakt, czyli zasada jest taka, jeżeli nie wykonacie kontra-, zrezygnujecie z kontraktu przed rozpoczęciem wykonywania go, to po prostu nie dostajecie żadnej kary, po prostu nie dostajecie żadnych pieniędzy, rezygnujecie, dobra, spoko. I to działa. Ale tak naprawdę ja tam rozpocząłem robić ten, ten kontrakt, tylko że Dobrze, że tutaj jest wyłączony autosave, bo tak to bym był od razu stratny. Po prostu wybrałem sobie kontrakt, który e, oczywiście mógłbym wymucić, bo nieduże pole, ale z odwożeniem miałem problem i to nawet nie taki problem jak tutaj, że pracownik nie chciał odwozić. W tamtym przypadku pracownik też by nie mógł odwozić, ponieważ e, odwożone było to mm, do chyba tej stacji. Do stacji O, która ma tą nazwę. I to jest to taka stacja kolejowa. I spróbowałem to zrobić i poległem. Po prostu to mi zajęło tak dużo czasu, bo to trzeba zawieźć tutaj do, gdzieś do stacji przeładunkowej, chwycić pociąg, który jeździ raz na jakiś czas. Mało tego, ten pociąg musicie wynająć, który, i kosztuje to ileś tam, czyli czasu. O właśnie, to było pole numer trzydzieści cztery. Yy, to teoretycznie niby tutaj przewieźć to nie było czasu, nie było jakoś to problematyczne, ale po prostu nie chciało mi się. W pewnym momencie zrezygnowałem, autentycznie zrezygnowałem, bo ten pociąg, żeby go wynająć, złapać, bo on nie jest cały czas na mapie, trzeba na niego poczekać. I, i to było naprawdę zadanie, które tam był, byłbym stratny. Autentycznie już w tym momencie byłbym stratny, ponieważ bym dużo czasu zmarnował, żeby po prostu wykonać tą pracę. Tak więc zrezygnowałem cofnąć sobie, cofnąć sobie save, bo byłbym stratny, z-, y, zajęło mi to dużo czasu i nie było to generalnie <laughs> fajne. Tak więc, no jest kilka rzeczy, jeżeli chcecie szybko sobie zarobić milion, no to obejrzyjcie, obejrzyjcie proszę ten materiał, w którym zrobiłem w formie poradnika i tam jest wytłumaczone, w jaki sposób znaleźć te wszystkie kartridże na, e, robiąc tutaj kontrakty jest to trudniej zrobić, e, a w niektórych przypadkach jest to nie ma sensu, w tym sensie, że nie zarobicie, a w niektórych przypadkach może coś zarobicie, ale się naprawdę, naprawdę namęczycie i nie wiem, czy to jest jak gdyby sens. Dobra, tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. E, mam nadzieję, że, ten, że te uwagi dotyczące pracownika, one wkrótce będą nieaktualne, ponieważ to zostanie poprawione. Ale pierwsza żółta kartka, taka solidna żółta kartka, nie dla Giants, nie dlatego, że ten pracownik jest źle zrobiony, ale on jest po prostu poustawiany, te punkty są w złym miejscu, takie niechlujne ustawienie tych punktów powoduje, że ten pracownik jest bezużyteczny i trzeba kombinować jeszcze bardziej, co generalnie polecam wam. I te kombinowanie moje wzięło się z używania zaawansowanego mo-, y, pracownika w postaci modu typu Courseplay, gdzie tam trzeba cały czas kombinować.
E, i nie poddawać się, czyli nie podda-, nie, korzystajcie z tego pracownika. Jego mechanizmy są dobre, tylko że Giants po prostu, e, no, nie zrobił tego starannie. Po prostu nie dał szansy, aby ten, ta mechanika zadziałała. I to jest bardzo niepokojące, bo to poz-, pokazuje, w jaki sposób ta gra w niektórych aspektach została przygotowana. W tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się spodobał i ten odcinek Wam się przyda. E, I mam nadzieję też, że tak jak przed chwilą powiedziałem, za jakiś czas będzie nieaktualny. Pozdrawiam, Anton.